Z tej strony Ogórasek, a w dzisiejszym filmie pokażę Wam top 3 najlepsze skiny z każdej rzadkości, oczywiście moim zdaniem. Jak macie inne typy skinów, to możecie się podzielić w komentarzach, a i lecimy. Pierwsza rzadko, przebrania rzadkie. Trzecie miejsce zajmuje Niesamowita Charlie. Drugie miejsce zajmuje Trujący Cordelius. I pierwsze miejsce zajmuje Tropikalny Kiełek. Moim zdaniem najlepszy skin za 30 gemów. I bardzo się go opłaca kupić. Bardzo rzadkie przebrania. I teraz tak. Trzecie miejsce moim zdaniem zajmuje Surge Kong, bo jest naprawdę ładny. Drugie miejsce zajmuje Gumisiowa Nita. Jak za 80 gemów albo 2750 błyskotek. Przepiękny skinek, plus jeszcze zmienia kolor w grze. I pierwsze miejsce zajmuje Kartoflany Squeak. No przepiękny skinek, przesłodziutki i moim zdaniem najlepszy. No po prostu za 80 gemów. Lecimy. Teraz przebrania epickie wlatują. No więc tak. Trzecie miejsce zajmuje El Brown. Drugie miejsce zajmuje Księżycowy Kiełek. Przepiękny jest. I pierwsze miejsce zajmuje Dyniowy Kieł. Moim zdaniem przepiękny skinek. Sam go posiadam i bardzo Wam polecam, jak się zastanawiacie, jakiego kupić. Teraz mityczne przebrania. Trzecie miejsce zajmuje Brock Zeus. No popatrzcie na niego. Jakbyście go dostali za darmo na przykład, cieszylibyście się. Też tak myślę. Drugie miejsce moim zdaniem to będzie Vanara Frank. Mi się ten skinek bardzo podoba, jest przepiękny moim zdaniem. I pierwsze miejsce oczywiście zajmuje Pleśniowy Mike. Przepiękny skinek. I jeszcze te ataki, no cudo. I teraz wchodzimy na legendarne skiny. No i tak, trzecie miejsce zajmuje kreskówkowy Spike.
Moim zdaniem. Drugie miejsce zajmuje Mecha Mortis. I pierwsze miejsce zajmuje mój ulubiony skin z całej gierki. Mecha Kruk. Jak macie inne zdanie, to się podzielcie w komentarzach. A może jakaś, no szybką rundkę może zagrajmy jakąś. Albo kilka. Nie wiem. Można sprawdzić, jakie są misje. No można w tą batalię grać. A i przypominam, że jeśli ten guzik na dole jest jeszcze czerwony, to kliknijcie w niego, żeby zrobił się szary. To bardzo pomoże w rozwoju kanału. Jeszcze możecie zostawić tam jakiegoś łapeczkę jakąś, ale to tam już nie zmuszam. Jak wam się spodoba filmik, to po prostu możecie pokazać to łapką do góry. Dobra, my tu gramy, bo prawie jest na równi. Ojeju. Stu mi wyskoczył z krzaka, ale pamiętajcie, że ja tu dobrze gram. Dobra. Elo, misiu? Nie. Wyskoczył. Mój misiu jednak nie żyje już. Ale dobra. Damy radę, bo jest 6-5, jakby. No wiem, że wygrywamy, ale małą ilością. Dzisiaj może taki troszeczkę krótszy odcinek, bo nie wiem, czy lubicie takie długie. Ale to też możecie napisać. Ja wiem, że niektórzy po prostu nie mają czasu i też potrzebują takie krótsze odcinki. O, zaraz wygramy. Ja celuję w tego Broka. Jest! Pięknie. Wygrana. Zaraz będzie w ogóle brąz 1. Dobra. Jedna rundka, myślę. Odbierzemy sobie tego brąza jedynkę i zobaczymy, czy ile do star dropa jeszcze zostanie. Chociaż no, czasami rundy są troszeczkę długie.
Elo Mortis. O nie, Pipa. Piperka, masakra. Elo. Dobrze. Aha. I kto mnie zabił jakby? Widzieliście, kto mnie zabił? Ja nawet nie widziałem. Dobra, lecimy z koksem. O! Misiek. Misiek. Misiek, lecisz. Jesteś przekoksem, misiu. Nie no, ta Piperka nie ma z nim szans. Gdyby nie to, że on troszeczkę taki wolniejszy jest. Nie no, zabiła mi miśka, nie. Fokus na Piperę. Fokus na Piperę. Elo. Dobra. Wygrana. O, brąz 1. I za ile mamy? Jeszcze jedna rundka i będzie star drop. Dobra. A jak tam z misjami? Uda się wbić jeszcze 100 kredytów, myślę, dzisiaj. O, to odbieramy za brąza. I ile? Jeszcze dwie rundy w batalii. No i myślę, że to no dobrze wyjdzie. Dobrze. Nie no, już zabili. Nie, Larry i Lori. W sumie to mógłbym ich zaraz wziąć. Wziąć. Mylą mi już się słowa. Ojeju. Co tu się dzieje? Jest 3-3. Idź ode mnie, Max. Nie, nie rzuciłem, użyłem ataku zamiast miśka zwykle. Zamiast... Nie, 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 nie. Ojejaj. Elo.
Ha, ale ta Nita dostała od miśka. Elo? Nie no. Co tu się dzieje? Jest 6-6. Co to jest za runda? Ojoj. O nie, jest 8-8. Dobra. Może jeszcze się uda. Nie. Nie. Nie, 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 nie. Ja nie wierzę. No nie poszło. Ale no może faktycznie. Zagrajmy Larim i Lorim. O, mam na nich małą rangę, więc może się uda wygrać. I będzie szybki opening star dropów. Dobra, lecimy. Ja ich też najlepiej, no, jeszcze nie ogarniam, więc proszę nie <laughs> hejtować jak coś, ale no i tak chyba mi nawet nieźle idzie. Też się trzeba nauczyć zawsze postacią grać. Aha! Ej, ale łatwa wygrana ogólnie. Dobra. 10-1 ich pokonaliśmy. Się jednak dobrze poszło. Dobra. Aha, bardzo rzadki. 30 kredytów. I bardzo rzadki. Dobra, to tak. Widzimy się zaraz. Znaczy dla was to będzie sekunda. Ja wbijam star dropy i widzimy się na openingu. Elo, elo, już mamy tu star dropy. No szybko poszło w wbijaniu, więc otwieramy. O, pierwszy naprawdę oddał. Nie no. Dzisiaj nie ma fartu coś. Ale chociaż misja się zrobiła. 100 kredytów. Tu mam takie misje jeszcze.
Nie no, ale już nie chcę też długiego filmiku, więc no, papa widzowie. Niech ogórki będą z wami i widzimy się w następnych odcinkach. Nała!